Czy Notion jest darmowe? Co znajduje się w płatnym planie? Ile to kosztuje? Jakie ograniczenia ma darmowy plan? Na te wszystkie pytania odpowiemy sobie w tym materiale. Zacznijmy od najważniejszego pytania. Czy Notion jest darmowe? Tak, dla użytku prywatnego Notion jest w stu procentach za darmo. Oczywiście ma swoje płatne plany, ale nie robią one aż takiej dużej różnicy. Z czystej ciekawości napiszcie w komentarzu, czy jesteście team darmowe czy płatne Notion. Chcę zobaczyć, jak wygląda proporcja. Wchodząc na stronę cennika Notion, zobaczymy wszystkie dostępne plany razem z ich cenami. Czyli mamy plan darmowy, następnie plan plus, który kosztuje osiem lub dziesięć dolarów w zależności od tego, czy płacimy subskrypcję roczną czy miesięczną. Następnie jest plan biznes, który kosztuje piętnaście lub osiemnaście dolarów, a ostatni, czyli Enterprise, to plan dedykowany dla dużych firm. Co więcej, do każdego planu można osobno dokupić moduł Notion A I, czyli sztucznej inteligencji, który kosztuje osiem lub dziesięć dolarów miesięcznie. Tworząc nowe konto mamy limit dwudziestu zapytań, no i jeśli go wyczerpiemy, a chcemy nadal korzystać z tego modułu, to musimy go już dokupić. Omówmy sobie zatem różnicę między darmowym a płatnym planem. Jeśli na darmowym planie tylko my korzystamy z Notion, to mamy nielimitowaną liczbę bloków. Jednak jeśli zaprosimy sobie dodatkowe osoby, a możemy ich zaprosić tylko dziesięć, no to mamy tam już limit tysiąca bloków. Następnym limitem jest wielkość przesyłanych plików. Na darmowym planie jest to pięć megabajtów per plik, no a plan plus już ściąga nam ten limit. Ale można to obejść wrzucaniem linków do dysku Google'a, więc osobiście nie jest to dla mnie aż taki duży problem. Innym ograniczeniem jest historia zmian i możliwość jej przywrócenia. W przypadku darmowego planu jest to siedem dni, dla planu plus jest to jeden miesiąc, a dla biznes trzy miesiące. Jeśli też chcemy to jakoś obejść, to ja polecam stworzyć osobną stronę o nazwie archiwum, do której będziemy przerzucali wszystkie niepotrzebne materiały. Oczywiście nie jest to idealne rozwiązanie, ale zawsze coś. Na darmowym planie nie mamy możliwości zmiany linku, z którego udostępniamy nasze szablony albo stronę. Drobnostka, aczkolwiek dla mnie to było ważne, bo buduję i udostępniam szablony. Dla zainteresowanych link w opisie, możecie sprawdzić i przetestować. Ostatnie limity dotyczą nowej funkcji, czyli synchronizacji bazy danych z takimi narzędziami jak Jira, GitHub albo Asana. Jednak jeśli ktoś korzysta już z tych narzędzi, to z dużym prawdopodobieństwem jest to firma, która już powinna być na wyższym planie. A jeśli jeszcze zastanawiacie się, czy Notion jest dla Was, to koniecznie sprawdźcie ten film, w którym omawiam wady i zalety tego narzędzia.